Siema, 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 Jacob z tej strony. Dzisiaj troszkę inny background, jeżeli chodzi o rozpoczęcie. Kolejny dzień lutego, już dwudziestego luty. Rozpoczynamy ten tydzień. Ogólnie, oficjalnie też kolejny challenge na ten tydzień. Wczoraj sobie powiedziałem, że bez muzyki. O, idę chyba jeszcze do sklepu zaraz, bo muszę kupić jakieś jedzenie, ogólnie jakieś steki może też na dzisiaj, więc działamy. Więc No Music wlatuje. No Music od poniedziałku do soboty, ale w niedzielę już se będę słuchał, bo robimy streamy. Znaczy mój kolega robi, który, którego nutkę też wrzucałem w jednym z poprzednich odcinków, to był trip do Tarnowa. Tam była jego cała nutka, Wojojus, polecam sprawdzić na YouTubie, bo mega, mega kozak nutki, mega skillowe i świeże przede wszystkim. O, jedenasta jedenaście oficjalnie, dwudziestego luty. Fajna godzina, lubię tą godzinę, tak samo jak lubię dwudziestą drugą dwadzieścia dwa, bo przyznaję się, że chwilę tylko działałem dzisiaj, a dzisiaj trzeba już cisnąć, bo zapomniałem wczoraj, dopiero się zorientowałem, że luty ma dwadzieścia osiem dni, więc jeszcze tylko osiem dni do końca, więc jeszcze trzeba przecisnąć. No, no i trzeba fajny weekend tutaj, znaczy fajny tydzień zrobić, fajną tygodniówkę, więc co, życzę Ci produktywnego, miłego dnia i tygodnia! Pozdro! Dzisiaj będzie ryż pełnoziarnisty i mam dylemat, albo sos słodko-kwaśny, albo cornflakesy, ale mam ochotę na cornflakesy i z kurczaczkiem dzisiaj. Jednak nie stek, dzisiaj nie mam ochoty na steka, przejadłem, ostatnio jadłem steki przez parę dni pod rząd. Dzisiaj kurczaczek. Ukroiłem se palca. Pierwszy raz w życiu tak bardzo. Normalnie czułem jak... A, czułem jak kurde, jak się tak... O, ja! Ale nienawidzę czegoś takiego. Nienawidzę. Pierwszy raz w życiu tak zrobiłem, ale... Ile krwi leci, ja pierniczę. Jak to zatamować, ty? To musi być zatamowane jakoś, to nie może krew lecieć. Ja pierniczę. Dobra, musimy tutaj operację zrobić, kurde. Ogólnie zrobiłem sobie jakiś taki ala opatrunek, ale powiem szczerze, że mega mi krwawiło, bo przeciąłem, no muszę być bardziej uważny. Ta, to, co się teraz stało, nauczyło mnie uważności, bo ciachałem, ciachałem i akurat jak powiedziałem, że ja głupi, jako ja siebie, autosugestię powiedziałem, że ja głupiec, akurat w tym momencie się przeciąłem. To jest znak od Boga, aby nie obrażać siebie, nie obrażać siebie i być uważnym. Uważny na to, co się mówi, na to, co się robi, bo możecie sobie przecież palca, a kciukiem ja tutaj napierdzielam pas, spację na przykład, więc teraz pisanie będzie, oj. Tak samo muszę teraz cornflakesy brać tutaj po, posiekać je, potem mąkę. Ogólnie od dzisiaj przez pewnie następny tydzień, dwa tygodnie moje życie będzie challenge'em i to jeszcze większym niż aktualnie jest z tym palcem. Muszę iść też za niedługo po opatrunek nowy, żeby go tutaj odnowić, ale już przeczytałem, żeby nie wyrzucać tego, co jest, tylko po prostu ton zrobić, żeby to się zrosło. To jest lekcja. Zabieram się tutaj za montowanie, dwadzieścia pięć minut do montażu. A ja z paluszkiem elegancko. <laughs> I będę sobie tu klikać spację. <laughs> Skończone. Fajny odcinek ogólnie, fajny, już styczeń się fajny zaczyna. I ogólnie coś rzecz, dzisiaj mega jest pechowy dzień, bo mojemu tacie wybiegła sarna ogólnie i rozwalił troszkę auto. Druga sprawa, ja potem sobie odciąłem prawie palca i to tak bez beki, że prawie, że już czułem, wyobraź sobie, że czujesz już te, to poczucie i ten dźwięk trz, takiego cięcia. Mówię, aż tak myślę potem to kurde, aż mnie ciary przechodzą. A ja ogólnie mam tak, że jak zacznie mi krew skądś lecieć, albo z palca, albo z nosa, albo nie wiem, jakaś inna rana, to od razu mi się zaczyna w głowie mega kręcić, tak że, tak, że tak mam taki odlot, że aż pocę się ogólnie cały, kręci mi się w głowie, muszę sobie siąść, otworzyć świeże powietrze i to jest takie, że jak tego bym nie skontrolował, jakbym stał, to by było fiu, i bym, bym zemdlał. Jest to spowodowane traumą, którą miałem, jak byłem mały. Byłem na pobieraniu krwi i pani ogólnie zamiast mi trafić w żyłę, to mi pomiędzy żyłami przeskakiwała. I podświadomość moja jest teraz tak zaprogramowana, że po prostu za każdym razem jak widzę krew taką bardziej lecącą, bo z tego naprawdę mi leciała duża krew. Jak ktoś sobie przeciął kiedyś palca przy krojeniu czegoś, na pewno wie, o czym mówię. Musiałem sobie prowizoryczny opatrunek zrobić. Na pewno dla mnie challenge jest teraz, challenge'em jest ogólnie <laughs> teraz cokolwiek robienie na, na jeżeli chodzi o jakby gotowanie, na pewno w ogóle treningu na siłowni nie mogę robić, nie, raczej nie będę mógł na razie. Muszę zmienić opatrunek, wtedy może będę mógł. Natomiast to jedna rzecz. Druga rzecz, mega miałem słabą fazę potem. Przez te wszystkie sytuacje, które się przydarzyły, w ogóle mi się nie chciało wstawać, przez, przez to, znaczy nie chciało mi się w ogóle działać, też przez to wstanie, też przez to potem, że już byłem wybity z rytmu, potem ta sytuacja też z tatą, potem odklejenie sobie palca około dwunastej, czyli od trzy godziny temu, bo naprawdę no było blisko, żebym tutaj mi tak się otworzył, ale dobra, nie będę to o tym gadał. Potem jeszcze tak dziwnie się czułem i zacząłem montować odcinek, kurczę, i wyskoczyło mi, wyskoczyły mi dwie nutki, o których nie zapomniałem, bo dwie nutki są takie, taki jest tekst, że szczerze powiem, że mnie naprawiły i momentalnie było Momentalnie mi dało tak jakbym energię mega i ogólnie taką motywację, żeby działać. Siadłem od razu do montowania wideo, zmontowałem, więc jestem wdzięczny mega za, za to, że naprawiła mi się faza i prawdopodobnie właśnie się ubieram i idę do kościoła pomodlić się ogólnie, pomedytować i podziękować za wszystko, co mam, za wszystkie sytuacje, jakie mnie doskwierają, jakie przeżywam, za te złe, za te dobre, bo zawsze się czegoś mogę nauczyć. Jestem nawet wdzięczny to, że sobie od prawie pokroiłem palca, jestem wdzięczny, że się nie stało nic więcej. Tak samo jestem wdzięczny, że nawet się też nic nie stało, jestem wdzięczny za to, że się mogłem czegoś nauczyć z tego, żeby być uważnym, więc idę do kościoła prawdopodobnie. Nawet się nie zastanawiam, tylko po prostu ubieram się i wychodzę. Muszę pomedytować też, oby nie było mszy, bo ja bym chciał posiedzieć w cichy, w ciszy, spokoju, poczuć troszkę tej jakby świeżości umysłu i tego jakby tej ciszy i takiego resetu. To mi da zresetowanie się, a dawno nie byłem. A chciałbym chodzić regularnie, więc lecimy.